Pora podbić Litwę, żeby się umocnić. Muszę zapanować, a nie całym wojskiem wlatywać w jeden kraj. Dobra, wezmę już tą Estonię.
Ukraino, poddaj się i tak cię podbiję, hahaha.
Polsko, proszę, pomóż mi, ja nie dam rady wygrać, daj wojsko, proszę.
Dobrze, dam ci wojsko, Ukraino.
Rosja, poddaj się teraz.
Ukraino, ja się poddaję, proszę mnie już nie tykać.
Dobra, muszę stworzyć cesarstwo niemieckie, najpierw podbiję Danię, Holandię, Belgię i Luksemburg. Dobra, misja ukończona.
Muszę utworzyć Związek Radziecki, najpierw podbiję Kazachstan, później Mongolię, na końcu Polska. Kazachstan, poddaj się albo wojna.
Nigdy się nie poddam.
Mongolio, poddaj się.
Dobrze, poddamy się.
Jakoś za łatwo idzie, jest to dziwne trochę. Gruzja, Armenia, Azerbejdżan, poddajcie się.
Poddajemy się.
Trzeba przygotować się. Ukraino, poddaj się i tak cię podbiję, hahaha. X D. Nie masz żadnych szans.
Walczę do końca.
Białoruś, dołącz do mnie, okej?
Oczywiście.
Trzeba przygotować wojsko, żeby zaatakować Polskę, pójdę do Niemca po sojusz. Cześć Niemcy, ja bym chciałbym sojusz, żeby zaatakować Polskę, zgadzasz się?
Chciałam to już zrobić dawno, zgadzam się.
Dwa na jeden to banda na łysego, jeszcze stare potęgi.
Three, two, one.
Muszę się zemścić. Zemsta będzie słodka.